Witam was w kolejnym vlogu, z tej strony Niemen Team. Jesteśmy u Dawida, tak jak mówiłem. Oramy. Orka zimowa na... z, z błotem, jak zawsze. Mokro jest, jak cholera. Dzisiaj będę wam, wam odpowiadał na te pytania, co mi zadawaliście na YouTube. Jak obiecałem, to lecimy. Pytanie od Zalesie Królewski Team. Nie wiem, czy ty mieszkasz y, czasem obok drukarni w Sąpolnie? Tak, dokładnie, mieszkam koło drukarni. Jakbyś jechał koło drukarni, to byś do mnie prosto na podwórko wjechał. No i oczywiście pozdrawiam, nie? Dobra, następne pytanie od Kamila Kubala. Czy kupisz kombajn Claas Dominator i, i traktor Claasa? No nie wiem, ci powiem ciężkie pytanie. Może kiedyś, albo w innym życiu. <laughs> Następne pytanie od tego samego kolegi. Ile masz traktorów i pól? Jaki pól? Chyba hektarów, nie? <laughs> No traktorów mam pięć. McCormicka, Zetora, Ciapka, Ursusa pięćdziesiąt trzy czternaście i M F A dwieście trzydzieści pięć. A hektarów mamy sześćdziesiąt, jakoś około sześćdziesiąt. No i dobra. Następne pytanie od Michała Skowronek. Ile masz lat? O Jezu, kolego. Byś nie chciał wiedzieć, bo ja już stary byk jestem. <laughs> No już dwadzieścia jeden mi leci niestety. Czas, czas leci, nie zatrzymasz. Dobra, następne pytanie od Max P. Nie wiem, do jakiegoś tam kolegi. Czy zakupisz kiedyś klasę na gąsienicach? O Jezu, na sześćdziesiąt hektarów traktor na gąsienicach? To bym się bardzo zastanowił. <laughs> Dobra, jedna kartka z głowy. Jedziemy, wywalamy. Teraz pytanie od y, The Polish. Ile mieliście... Ile musieliście dać za budowę tej obory? Wiem, mówiłeś, że była tu szklarnia, chcę coś podobnego postawić i chcę wiedzieć, jakie będą koszty tego pomysłu. Kolego, słuchaj. Konstrukcja stała y, od tego, od szklarni. Te konstrukcji nie musieliśmy kupić. Żadnych projektów, nic, nic, nic nie trzeba było robić. Tylko było więcej spawania niż, kurde, myślenia. No, wyszło nas to gdzieś dobre pięćdziesiąt tysięcy. Tylko wszystko robiliśmy samemu. No i co? No wszystko samemu, kurde, tylko od jebania, jebania było od chuja przy tym. <laughs> Jakby tak miał, kurde, wszystko nająć do okładzenia dachu, to by, kurde, z osiemdziesiąt na pewno wyszło. Dobra. Pytanie następne od M R Iwo jakiś. Witam. <laughs> Iwo.
Witam, może mi powiedzieć, jak usuwasz obornik z tej obory? O Jezu. Jakbyś dobrze oglądał moje filmy na kanale, to byś widział. <laughs> Oczywiście, że ciapkiem, kurde. Ciapek daje radę. Nie ma, nie ma lekko. Dobra, następne pytanie od jakiejś, od Grześka dziewięćdziesiąt osiem. Jak długo hodujesz byczki? No jak, ja nie pamiętam, bo już mój tata długo hoduje. Kiedyś mieliśmy krowy. Teraz się gdzieś na dobre dwadzieścia lat przez, jesteśmy przestawieni na, na byki opasowe. No i bawimy się cały czas w to. Nie ma rewelacji. A coś trzeba robić, nie? No i oczywiście pozdrawiam. Dobra, lecimy następna kartka. Pytanie od Wojtal Radzowice YouTube. Ile koni ma kornik i który to rocznik? No ile koni ma? sto trzydzieści jeden, rocznik dwa trzynaście. Yy, kupiony, kiedy on był kupiony? dwa czternaście, nie?
No.
Jo, kupiony dwa czternaście.
Nie piętnaście?
Nie.
A nie.
Kupiony dwa tysiące czternastego. Rocznikowo był yy, yy, no, rok, rok stary, ale nowy, nie? On stał na, pla na placu. Na placu stał rok, a dopiero po roku do mnie przyjechał. Mi się udało taką wersję kupić i gitara. Dobra. Co to następne? Od, pytanie od Łukasza Kiederskiego. Siema, po jakiej cenie sprzedają się byki? No, ci powiem, że te rude, jak dobrze chodzą, to gdzieś tak po osiem na pewno. No wiadomo, zawsze się czeka na tą lepszą cenę. I każdy chce dostać jak najlepiej. Dobra, pytanie od Koczo Koczo jakiegoś. <laughs> Ile masz H? Czy pozdrowie? No i mam sześćdziesiąt... Co?
H.
Haha, jo, jo. Około sześćdziesięciu. Oczywiście, że pozdrowię, pozdrawiam serdecznie. Dobra, lecimy dalej. Pytanie od Dawida Pronara. Gdzie kupujesz by... <laughs> Masz miaśnik? Coś za... Coś, coś już wiem na ten temat. Yy, gdzie kupujesz byczki? Czy im coś jeszcze dajesz? No gdzie kupuję byczki? Gdzie, gdzie najlepsze się trafią? Szału nie ma, żeby tam kup, yy, kupywać te byki. Bo, bo ciężkie są to, żeby do, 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 yy, dobrą rasę dostać. Nie wiadomo na co się trafi. No im daję co jeszcze? Kukurydzę, nie? Kiszonkę z kukurydzy. Dobra, teraz tutaj jeden kolega, o, to przeczytam, to nie jest chociaż pytania, to przeczytam, bo to bardzo, bardzo mi się miło zrobiło, jak to przeczytałem. Pyt, yy, komentarz od Preziu dwadzieścia dziewięć napisał tak. Jesteś tak zajebistym człowiekiem, cieszę się, że są takie osoby chętne do nagrywania. Naprawdę miło się ogląda, jak ktoś robi to wszystko z pasją. No dzięki kolego, kurde, za taki komentarz, bo aż miło mi się zrobiło. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Yy, co tu następne jest?
Pytanie od Macieja Wit- Witowskiego. Czy planujesz jakieś nowe nabytki i czy kupisz tura? Czy planuję no, jakieś te nabytki, to ciężko powiedzieć. Jak się coś trafi, to na pewno się kupi, a czy kupię tura, to były takie pomysły, żeby kupić do Zetora. Ale chyba teraz jest yy, cały czas w po, yy, po głowie chodzi ładowarka teleskopowa. To będzie chyba najbardziej szybciej kupione i będzie ciapek sprzedany. Dobra, lecimy dalej. Pytanie od Arek Arek. <laughs> Ile masz wszystkich byków? Czy masz też zamiar trzymać jałówki? Zacznę od tego drugiego pytania, kolego. Jak mam byki, to nie będę trzymał jałówek, bo wiesz, jak, się, jak byki się spuszczą, to wtedy nabroją. <laughs> Chciana ciąża. <laughs> No a to pierwsze, ile mam wszystkich byków, ci powiem, że teraz nie liczyłem, bo ostatnio sprzedaliśmy sześć. Teraz gdzieś będzie gdzieś tam około dwudziestu tylko. Będziemy kupywać teraz na, na dniach małe cielaczki, to na pewno się powiększy stado. Dobra, lecimy dalej. To już pytanie się powtórzyło, to już nie będę pytał. Eee... O! C R S dziewięćdziesiąt pięć X. Dużo siejesz tego zboża? Czy, czy planuję zmienić bizona? Jak czy sieje dużo zboża? No nie wiem. No, odpowiem ci na to drugie pytanie, bo to pierwsze, <laughs> nie wiem, jakieś dziwne. <laughs> Czy planuję wymieniać bizona? No ci powiem, że na razie nie myślę o tym. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt hektarów to bizon ładnie to opierdziela. Jeszcze stoi w garażu. No w przyszłości myślę nad, nad jakimś klasem, dominatorem, coś, coś w tym stylu, jakaś klima, żeby było komfort korzenia. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Jeszcze dwie kartki. O Jezu, takie długie, ja pierdzielę. Pytanie od Kalwi dwadzieścia pięć. Wymiary całości kojców, ile sztuk trzymasz w każdym kojcu? Widziałem na filmie film z budowy i wywalania gnoju, że masz wybiegi, a więc dostępne cały czas dla bydła, czy tylko na czas wyrzucenia obornika? No powiem tak, wymiary całości to jest dziewięć na trzydzieści cztery, jak się nie mylę, czy na trzydzieści. Yy, w kojcach trzymam tak gdzieś, jak są duże sztuki, po dziesięć sztuk. Wybiegi, no wybiegi jak latem, jak jest ciepło, to codziennie są wy wyganiane, a jak zimą to tylko je wyganiam na czas wywalenia obornika, nie? Bo to nie wiadomo jak to z pogodą i mogą zachorować.
Dobra, teraz pytanie od Mati Ma Mox. Czemu akurat wybrałem kornika? No, wybrałem kornika, bo mnie przyciągnęła cena. <laughs> Wiadomo, tam każdy nie chce przedrożyć. <laughs> No i tam znajomy ma już dwie sztuki ma korników i chwalił sobie, no czemu nie, kurde. Mówię, dobra cena jest, trafił się młody rolnik, to kupiliśmy, nie? Jak powiem, jestem na razie zadowolony. O, to jest chyba najlepsza odpowiedź. <laughs> Dobra. Tu teraz pytanie od rolnika, rolnik Kujawy. Jak polecasz przerobić stodołę na oborę? No, zależy jaką masz stodołę, jak masz murowaną, to ja bym sobie zrobił przejazdówkę. Bo u mnie nie szło przejazdowo zrobić, bo mam za oborą yy, studnię, to by nie dało rady. Zależy jaką masz stodołę. Napisz w komentarzu, jaką, jak tak z drewnianą, to nie, nie polecam w ogóle przerabiać. Następne pytanie od Kamila Januszewskiego. Czy jakieś zakupy na gospodarstwie? No, następne pytanie takie samo, no dobra. No, zakupy na pewno będą. Yy, planujemy, mo może, nie wiem, zobaczymy, kupić ramę do bron hydraulicznie składaną. To będzie chyba na taki najbardziej pierwszy zakup, a druga to myślimy nad ładowarką jakąś. Dobra, następne.
Ostatnia? Nie.
Nie, jeszcze dwie.
Mówiłeś wtedy, że dwie.
<laughs> Jo, ty, poskleiły się. Od pytania od Szymona dwanaście czterdzieści trzy S. Ile ma Ursus? Ile lat ma Ursus? C trzysta trzydzieści. O kurde, ile lat ma? siedem jeden? Już mu leci czterdzieści cztery teraz.
No wiem.
Jo pierdziel. I od nowego jest u nas, nie? Chociaż dużo ludzi nie wierzy, ale ja mówię prawdę, bo wiem, że było u nas od nowego. Dobra, następne pytanie. Od Huberta Zaczek. Co cię zmotywowało do nagrywania na YouTube? Jaki był twój pierwszy i obecny sprzęt do nagrywania? O kurde. Co mnie zmotywowało? Nie wiem. O, Dawid mnie zmotywował, kurde. Dawid pierwszy nagrywał. Spodobały mi się jego filmy i jakoś mnie też zrajcowało mnie też do nagrywania. No i nagrywamy. Jak widać, to się dosyć powodzi. <laughs> Jaki był mój pierwszy? No nagrywałem y, pierwszym tym aparatem takim czternaście megapikseli, masakryczna jakość. Jak widzieliście na pierwszych filmach. A obecny sprzęt to jaka to jest to Medion, nie? Jakiś tam.
Jo.
Medion, jakaś kamerka, jo, jo. Bo sportową na razie pożyczam od Dawida. Jak, jak to mówią, wszystkiego od razu nie ma. Dobra. Następna kartka. Ostatnia. Jest coraz bliżej, <laughs> coraz lepiej idzie.
Eee. Pytania od Ursusowo Team. Eee, witam, możesz mi powiedzieć lub doradzić, gdzie nabyć cielęta mięsne dobrej rasy. Ci powiem, kolego, teraz ciężko, żeby kupić do, dobrego cielaka. Byś musiał, kurde, poszukać na jakichś, nie wiem, odpojalnych, odpojalnych cieląt, coś w tym stylu. Zobacz sobie na tablicy, tam też jest du- dużo ciekawych rzeczy. No i nie, nie wiem, coś na pewno znajdziesz, dobra. Pytanie od Kokso Jarin jakiś. Czy będziesz nagrywał symulatora? O kurde, to jest ciężkie pytanie. Nie, nie myślałem o tym, ale może kiedyś się pomyślę, nie? Dawid?
Jo.
Dobra, następne pytanie. Od rolnika osiemdziesiąt dziewięć. Z jakiego województwa jesteś? O, jestem z województwa kujawsko-pomorskiego. Okolice Sępólna Krajeńskiego. Jak coś, to wpadaj. <laughs> Flaszka się chłodzi. <laughs> Dobra. Pytanie od Agro T dwadzieścia pięć. Jak myślisz, czy jakbym kupił jednego byka, to wyszedłbym na plus? Choćby parę stów. No ci powiem, zależy, czy masz dużo swojego zapasu yy, paszy i za ile byś kupił byka, to nie wiem, to może byś wyszedł na plus. To różnie bywa. Zależy jaką cena, bo była jaka, jakbyś sprzedawał, nie? No, to było ostatnie pytanie, koniec, kurde, ostatnie. <laughs> Zobaczcie, ile śmieci tu jest. Jak widzicie, jak tak mówiłem, jesteśmy na ostatnich manewrach u Dawida. Napierdzielamy fendtem, cieplutko, ładnie na dworzu pada. No aż fajna atmosfera w kabinie. Co, będziemy kończyć tego vloga. Następny vlog mi się wydaje, że będzie chyba dopiero w zimę. Bo nic ciekawego się nie dzieje teraz na polach. Przed nami słup, to będziemy kończyć, bo trzeba będzie obkopać go. <laughs> Dobra, trzymajcie się.